Hmm.
Ja w sprawie zlecenia.
A, jakieś stworzenie zmasakrowało nocny patrol. Wszyscy uzbrojeni po zęby. Chłopy na schwał.
Skąd wiadomo, że to potwór?
Wystarczy spojrzeć na zwłoki.
Jak wyglądały ciała zabitych?
Jak żyję, nie widziałem czegoś takiego. A człowiek już się przecież na trupy napatrzył. Kiedyś słyszałem opowieści o ludziach, co na pustyniach Zerrikanii ginęli od gorąca. Ci zabici właśnie tak wyglądali.
Na początek porozmawiajmy o nagrodzie. Znam swoją cenę.
No dobrze. Myślę, że tyle mogę ci zapłacić. Oczywiście jak się spiszesz.
Ciała zostały już pochowane?
Był rozkaz, żeby ich spalić. Nasz medyk dobrze im się przyjrzał. Z nim gadaj. Siedzi teraz w dokach.
Zobaczę, co się da zrobić.
Zapłacimy. Razem z chłopakami zrobiliśmy ściepę na nagrodę.
Ty jesteś medykiem.
Czym mogę pomóc?
Badam sprawę zabitych strażników. Podobno dokonywałeś autopsji.
Wynajęli cię, żebyś się tym zajął. Dobrze, chętnie pomogę.
Gdzie znaleziono ostatnie ciało?
W bocznej uliczce przy drodze z doków do dzielnicy burdeli. Ktoś porzucił je w środku nocy.
Obejrzę to miejsce. Słyszałem, że ciała były wysuszone.
Też uważasz, że zabił ich potwór? Nie sądzę. Zwłoki były wysuszone, ale może próbowali pojmać czarodzieja i ten rzucił jakieś paskudne zaklęcie?
To było odwodnienie?
Nie. Nie wiem, do czego innego to porównać.
Interesuje mnie, czy widziałeś na ciałach ślady pazurów lub kłów.
Śladów kłów nie widziałem. Pazurów też nie. Jedynie ślady paznokci po przygodach z dziwkami.
Dziękuję za pomoc. Obejrzę miejsce, w którym ich znaleziono.
Powodzenia!
Tu znaleziono ciała. Może trafię na jakieś nietypowe ślady.
Burdel to jest jak masz bałagan i trzeba odłożyć zabawki na miejsce. Czyli ci wszyscy panowie chodzą do Pasiflory, żeby sobie posprzątać?
Podkute buty strażników.
Chyba tak. No bo zobacz, jak stamtąd wychodzą, to koszule mają rozpięte, wtedy są zmęczeni, że aż dyszą.
Nieistotne.
A jeden z nich mówił, że zawsze tam zagląda, jak ma brudne myśli.
Wyraźne ślady kopyt. Koń. Nie, konie nie chodzą na dwóch nogach.
Słyszałem na własne uszy. Kurde, dziwni są ci dorośli. Ej, Jasiek, ty jesteś najstarszy, to powiedz, co to właściwie jest?
Trop prowadzi do kuternogi Katarzyny.
Dyszą, a jeden z nich mówił...
Ktoś wyrzucił flakonik po perfumach. Kto używa drogich perfum w tak podłej dzielnicy?
Ej, Jasiek, ty jesteś najstarszy, to powiedz, co to właściwie jest burdel?
O nie!
Ależ uśmiech jak pęknięta blizna.
Myj się się.
To tutaj. Hmm, ten człowiek dziwnie się zachowuje.
Gdzie ja jestem?
Wszystko w porządku?
Przecież byłem w tym domu.
W tamtym?
Chyba tak. Muszę iść i odpocząć.
Był pod urokiem sukuba? Muszę jakoś dostać się do tego domu i sprawdzić.
Co się po ulicach plączesz, co? Ludzi uczciwych do myśli nieczystych prowokujesz?
Ja
Ta dama ma chyba dość waszego towarzystwa.
Dama? Jaka dama? Nie widzisz jej uchów? Toć to elfka, a elfy wiadomo, zawsze coś knują.
nic nie knuję, przysięgam, idę tylko po wodę.
A w co ją nabierzesz? Gdzie masz wiadro, he?
Czemu nie powiesz prawdy?
Jak to czemu? Bo to nie ludź, a one kłamstwo we krwi mają.
Niech cię nie zwiedzie jej gładka buźka, Wiedźminie. Z wierzchu elfy są piękne jak obrazek, a w środku plugastwo najgorsze. Tfu!
Zostawcie ją.
A jakim prawem chcesz nam rozkazy dawać, co?
Chodź, Radko, bo dla Wiedźmina zabić to jak okiem mrugnąć.
Możesz odetchnąć. Już po wszystkim.
Po wszystkim, może dla ciebie. Pójdziesz sobie, a ja tu zostanę. I oni też.
Piękne podziękowanie. Prawdę mówią, że powinniśmy się od starszych ludów uczyć manier.
A czego oczekiwałeś? Zapłaty? Że padnę ci w ramiona albo od razu rozłożę przed tobą nogi? Idź już, Wadgern, i zapamiętaj, nie chcemy twojej litości.
W zimorodku to tak karmią, że potem dwa dni głodny nie chodzisz.
A ten co, co tu robi? Że się tak wyrażę.
Głupi, nie widzisz, że to Wiedźmin? Pewno bestię jakąś tropi.
Ejże, siwy rycerzu, giermka nie szukacie?
Kim jesteś?
Słyszałaś kiedyś o Wiedźminach?
Przyszedłeś mnie zabić?
Na początek chcę porozmawiać. Dlaczego zabiłaś tamtych strażników?
Byłam nieuważna i zaskoczyli mnie. Chcieli mnie zamordować, więc musiałam się bronić.
Tylko tyle? Żadnej wzruszającej historii o ludzkiej nienawiści do wszystkiego, co obce?
Nie zwykłam kłamać. Nie zwykłam też zabijać bez powodu.
Musisz opuścić miasto.
Hmm, a jeśli tego nie zrobię?
Wtedy będę musiał cię zabić.
O, zawsze to samo. Nie cierpię zmian. Byłam głupia, że dałam się zaskoczyć.
Będę musiał skłamać, że cię zabiłem. Zwykle przynoszę trofeum.
Dobrze, weź to. I jeszcze to, bo póki co jestem na ciebie wściekła. Ale wiem, że gdy będę już daleko, złość mi przejdzie.